Czym jest łaska? Łaska to jedno z najważniejszych i zarazem najczęściej niezrozumianych pojęć w chrześcijaństwie. Mówimy o życiu w łasce, utracie łaski, łasce uświęcającej, ale co to właściwie znaczy? Najprościej mówiąc, łaska to darmowy dar Boga. To Jego miłość i pomoc, którą daje nam nie dlatego, że na nią zasłużyliśmy, ale dlatego, że nas kocha. Łaska to Bóg przychodzący do naszego życia, by nas przemieniać, prowadzić i zbawiać. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy, że łaska to uczestnictwo w życiu Bożym. To znaczy, że dzięki łasce stajemy się nie tylko dziećmi Bożymi z imienia, ale naprawdę mamy w sobie Boże życie. Nie tylko jesteśmy stworzeni przez Boga, jesteśmy z Nim złączeni. Są różne rodzaje łaski. Najważniejsza to łaska uświęcająca, ta, którą otrzymujemy na chrzcie. To ona sprawia, że stajemy się świątynią Ducha Świętego. Ale tę łaskę można też utracić. Przez grzech ciężki wtedy potrzebujemy sakramentu pokuty, by wrócić do stanu łaski. Są też łaski aktualne. To pomoc, którą Bóg daje nam w konkretnych sytuacjach. Kiedy trzeba podjąć trudną decyzję, pokonać pokusę, przebaczyć, modlić się, czynić dobro. To Boże wsparcie w chwili, jakby dotyk Jego dłoni w odpowiednim momencie. Co ważne, łaska nie niszczy naszej wolności. Bóg nie działa w nas jak automat. On proponuje, a my możemy odpowiedzieć tak lub nie. Ale bez Jego łaski nie jesteśmy w stanie osiągnąć zbawienia. Jezus mówi: beze mnie nic nie możecie uczynić. Łaska to nie magia ani nagroda dla grzecznych, to serce Ewangelii. Bóg pochylający się nad człowiekiem, za darmo, z miłości, bez warunków wstępnych. I najpiękniejsze jest to, że łaskę możemy prosić, przyjmować i pielęgnować. Ona działa najpełniej tam, gdzie jest pokora, modlitwa, sakramenty i zaufanie.